Witam, tu Explode MC, dzisiaj ze mną jest. Chcielibyśmy zaprezentować, właśnie to jest plugin, że można sobie siadać. Chcielibyśmy zaprezentować serwer jego, to jest fabryka. Zaraz pokażę wam nazwę. Droga do fabryki Frugo, czyli tędy. Co prawda to fabryka nie jest do Frugo, tylko do piasku. Tak to działa. Mój sposób na zrobienie tego mechanizmu. I piasek po prostu sam wpada do lawy. Gdy się to zapełnimy, to musimy opróżnić. Jezu. Miałeś to powiększyć. No. No i jak widzicie, musimy opróżniać. O, o. Oj, <laughs> zniszczyło się. Dobra, to ty może to wyłącz. Idziemy na spawn. Weź to wyłącz, bo będą lagi. Dobra. Tutaj head admin metal, head admin niegrzeczna i head admin ninja. Admin Adam to 122. Weź to przeczytaj, bo ja nie znam ich.
Admin Nick Turkuły 03 i potrzebujemy jednego admina.
Ja jestem przecież.
I niedługo awansuje na niego, właśnie na niego ty awans.
No. No i tu są moderator Tiger, moderator PA1122 i moderator Darken. Oczywiście jest register. To gdzie? O, parkour. Aha. O. Hopsa. Tu jest więzienie. Więzienie zaraz pokażemy. Ojej, oj. Nie lubię tej spawnu. Cennik rank, regulamin. Ile max ludzi w rangach? VIP-ów max 25, moderatorów max 10, adminów max 9, head adminów max 4, czyli jeszcze jedno miejsce jest na tym, nie? Bo jak są trzech. No jak przecież trzech jest.
No bo jest jeszcze schabowy.
Ale tam nie ma napisane. To weź tam napisz. Dobra, regulamin. Nie przezywać, nie przeklinać, nie używać X-raya, dotyczy również adminów, czyli ninży. Złamanie zasady kick jail ban. Szanujemy czas administracji. Nie potrzywa... Co? Nie podważać.
Kto to pisał? Jezu. Nie kręć się.
Przepraszam, to był ninja.
Ninja, a nie ninja. Oby nikt nie wbił. Nie kradniemy z ludzi. Nie kradniemy z cudzych działek. Jezu, jak mi się język plącze. Nie niszczymy cudzych działek i admin mod daje działki, poproś ich. Ja nie umiem dawać działki. Cennik rank. Nauczysz mnie jeszcze, nie? Co? Aha.
Dobra, odejdź z tego sami.
Taki sam numer jak coś i za 25 groszy. Wszystko.
Tak.
Jak na razie.
No ale podanie też raz mniej być albo
Miasto Wood i miasto Iron. O, w Ironie jeszcze nie byłem. Musimy poprowadzić tam. Dobra, tu jest metro do miasta Wood. Jeszcze ten pomnik pokażemy. Kogo... No, on teraz nie ma skina, bo coś mu... Ale ma dynię na głowę. Dziwne masz oczy.
Nie, tutaj mam takie, że tak
No to tego powinno nie być jak w innych. Dobra, pojedziemy sobie metrem. Są tu? Dobra, pójdziemy sobie metrem. Ale nie, bo potem się odbijesz od tamtych. Gdzie? O, siema. Siekierką. <laughs>
I dwa.
Siedzę se... O, dziura.
Dwa godziny.
A ja sobie siedzę na schodach jak ten menel. Z diaksem na głowie. Też kolejny plugin się ma. Dyniowy. <laughs> Dynia głowy. Wagonik ci uciekł. Wagonik pojechał. Dobra, tu jest ta droga do miasta Wood. To tak, to jest tylko mój jeden domek, tu nie wiem, co tu się stało. Jeszcze mnie nie było. <clears throat> Także mój domek z półpłytek wykonany. Większość. <clears throat> Jezu. Tu mamy mój sławny kibelek. On tam wskoczył. Przy mojej działce. Tu jest ten mechanizm, ja mu pokazywałem mojego autorstwa. Tu się samo napędza i to idzie tak dalej. Świetny efekt. Dobra, teraz do sklepu. Dirt aż za ten. Właśnie ile ja mam kasy?
Tylko 30 dolarów!
No tak, a to a sobie podej metal.
Nie ma takiej komendy. Dobra, trudno. Dirt aż 10.
Bo ja przeczytałem.
Mi pisze, że you do not have permission to do that. Znowu coś masz z tym adminem moim, daj mi te OP głupie. Dobra, to jest ten sklep sławny. Kto to robił?
Czekaj, czekaj, napisz coś, napisz.
Jeszcze U dodać, sugar. Cukier. O, jeszcze jest to, co ja robiłem, fajnie.
Dobra, widzisz coś na czacie?
O. No.
O, informuję, że jeżeli ktoś mnie poprosi o randkę, to nie głupi albo nie zgłosi podania czy coś, od razu stawiam ban. Albo idziesz do więzienia.
Nie, to pierw do więzienia, potem jak drugi raz to dzban.
Tak.
Tam, gdzie się siedzi. Co ty robisz? Coś mi z dupy wystaje. Zobaczcie, że tutaj coś lata, a jak nie siedzę... Co? Żeby się nie włamywali tak często. Dobra, chodź, idziemy. Gdzie teraz? Gdzie jest miasto Iron? A tu?
Tutaj, ale jeszcze w budowie. Jestem jeszcze tutaj kilka bloków.
A tutaj nie byłem. Aha, to jest adminów działki. Działki administracji.
Dobra, ty, ja muszę kończyć. Żegnam się z wami ja.
No i ja też. Nie, to ja też się ten żegnam. Nara. Pomachaj ładnie. Pomachaj. Dobra, pa.